Jak ty możesz to trzymać?
No to miłe jest. Dziś obchodzimy Dzień Pająka, dlatego chcielibyśmy Wam zaprezentować jednego z nich. Tutaj mamy do czynienia z gatunkiem ptasznika Aphonopelma, Aphonopelma bicoloratum. Jest to jeden z łagodniejszych gatunków ptaszników, występujący naturalnie w, w Meksyku. Generalnie charakteryzuje się spokojnym usposobieniem. Generalnie pająki są zwierzętami dosyć płochliwymi. One nie chcą wchodzić nam w drogę, ale jeśli już zdarzy się taka sytuacja, to po prostu ratują się ucieczką. Następną formą ich obrony jest wyczesywanie włosków parzących z odwłoka. No i przy kontakcie ze skórą człowieka po prostu w tym miejscu właśnie oparzenia występuje swędzenie i, i może być to również pieczenie. W ostateczności ptasznik ten ucieka się do ukąszenia, natomiast jego siła jadu jest dosyć słaba, porównywalna z jadem osy czy pszczoły, więc nie stanowi raczej zagrożenia dla życia i zdrowia człowieka. W miejscu ukąszenia mogą występować objawy takie jak zaczerwienienie, opuchlizna i w jakichś ekstremalnych przypadkach może to być, mogą wystąpić nudności.
Dziękuję, Maciej.